<laughs> Zapraszam Was na kolejną wyprawę do mikroświata, a bohaterami dzisiejszej są niesporczaki. Ale zanim ktoś powie, o rany, kolejny filmik o niesporczakach, kolejny post o niesporczakach, to spieszę z wyjaśnieniami i sugestią, żeby nie włączać tego filmiku, dlatego że nie będzie on taki, jaki jest powszechny w sieci, czyli na przykład zebranie fotografii i filmików i pitolenie na ich tle, co oczywiście polecam. Jeden z lepszych to Naukowo TV, ale artykuły o nich znajdziecie też wśród wydawnictw tak niskich lotów jak Newsweek czy Gazeta Wyborcza. Ja rozumiem tą fascynację, dlatego że są to bardzo atrakcyjne organizmy, bardzo łatwo zaciekawić nimi przeciętnego czytelnika. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale są to chyba jedyne organizmy tego niższego rzędu, które mają swoje fankluby na całym świecie. Są organizowane sympozja, zjazdy na ich cześć, szyte pluszaki naprawdę od rozmiarów takich po gigantyczne. Także miłość do nich, fascynacja nimi jest na przykład porównywalna do stosunku ludzi niektórych do niedźwiedzi panda, z którymi mają trochę wspólnego. Jest to oczywiście spowodowane tym, że są na swój sposób słodkie, ale głównie opiera się o to, że dysponują naprawdę niesamowitymi cechami. Zrobię Wam takie zestawienie, żebyście nie musieli oglądać innych filmików oraz czytać innych postów. A zatem potrafią przetrwać w temperaturze prawie zera absolutnego, przeżyć gotowanie w prawie 150 stopniach Celsjusza oraz wrzącym alkoholu. Niestraszne im prawie tysiąckrotne promieniowanie niż śmiertelna dawka dla człowieka. Nie robi na nich wrażenie ciśnienie 600 atmosfer. Potrafią przeżyć 100 lat bez wody. I co najciekawsze, przeżyć w próżni kosmicznej. Czy są to zatem zwierzęta doskonałe? No nie. Dlatego w tym filmiku postaram się je trochę odczarować, ale jednocześnie Was nimi oczarować. Dla tych, którzy nie są w temacie, oczywiście muszę powiedzieć kilka słów. Niesporczaki należą do pierwoustych, mają słabo wykształconą głowę, 4 pary odnóży krocznych razem z pazurkami, pokryte są taką kutikulą chitynową z wypustkami, różnymi zdobieniami, jest to dość ważne. Odżywiają się wszystkim, martwą materią, roślinkami, nie pogardzą też pierwotniakami, wrotkami albo nicieniami. Powinny lubić się feministki, dlatego że u niektórych z nich w ogóle nie stwierdzono samca.
Skąd się w ogóle wzięła nazwa niesporczaki? Zostały one odkryte już przez wynalazcę mikroskopu, dlatego że są to jedne z najmniejszych organizmów wielokomórkowych. Mają około milimetra plus minus pół, tak więc o ile w sprzyjających warunkach zobaczymy je gołym okiem, o tyle całe ich piękno dostrzeżemy przynajmniej przy użyciu binokularu albo najlepiej właśnie mikroskopu. Zostały one jednak nazwane dopiero 100 lat po swoim odkryciu i właśnie ta nazwa tardigrade oznacza wolno kroczący, który właśnie odzwierciedla ich sposób poruszania się, a taka zwyczajowa nazwa miś wodny, jaka jest popularna na całym świecie, odnosi się właśnie do jego sylwetki poruszania się pod wodą, właśnie tak jak miś polarny, który rozgląda się za pożywieniem. A jeżeli idzie o polską nazwę niesporczaki, no to cóż, nie znam etymologii tej nazwy, aczkolwiek wydaje mi się, że po prostu pochodzi od wyrażenia niespore, czyli nieduże, ale jeżeli się mylę, to musicie mi wybaczyć. No dobrze, ale co miałem na myśli, mówiąc odczarować? Otóż tak naprawdę te wszystkie niesamowite zdolności Supermana niesporczaki mają tylko w formie anabiozy, czyli takiego uśpienia. Także to nie jest tak, że trudno go zabić. Owszem, jest to dość łatwe, jeżeli niesporczak nie ma czasu na przygotowanie się do niekorzystnych warunków. Nie wiadomo do końca, jak to robi. Na przykład ostatnia hipoteza, która zakładała, że dzieli swoje DNA na krótsze odcinki, no niestety nie sprawdziła się. Natomiast tym próbowano tłumaczyć fakt, że niesporczaki zawierają naprawdę dużą ilość obcego DNA nie swojego i być może tym właśnie tłumaczy się ich niezwykłe cechy, że po prostu pozbierały od innych organizmów to, co najlepsze. Ostatnio na przykład teraz stwierdzono, że kiedy wyczuwają nadchodzące niekorzystne warunki, wytwarzają na swojej powierzchni takie, barwnie to nazwano, szkło biologiczne, czyli takie białko, które właśnie chroni go przed niekorzystnymi warunkami. A jeżeli idzie o tę długość życia, te 100 lat bez wody, no to w normalnych warunkach niesporczaki żyją około 9 miesięcy, także nie jest to żaden wyczyn. Zatem widzimy, że one po prostu w stanie anabiozy tak jakby zatrzymują czas, zatrzymują swoje starzenie się. A jeżeli idzie o inne cechy, to na przykład biją je nicienie, które potrafią wytrzymać 40 lat w zamrożeniu i to jest to na razie niepobity rekord. Część osób zorientowała się już, że jeżeli zajmuje się jakimś tematem w swoim blogu albo filmiku, to na pewno ma on dwie cechy. Pierwszą z nich jest taka, że na pewno nie będzie to zrobione tak, jak będziecie to mogli napotkać w sieci, w blogach, w filmach, dlatego że nie znoszę po prostu robienia czegoś, co robiło już 100 innych osób.
A po drugie, moim głównym celem jest zawsze pokazanie Wam takiego obszaru, jeżeli idzie o badanie przyrody, które może być zeksplorowane przez takie osoby jak Wy czy ja, czyli takich miłośników przyrody, przyrodników z zamiłowania, osób, które mają sporo chęci, jakieś minimum wiedzy przyrodniczej, jakąś namiastkę sprzętu i chciałyby tu czasem zrobić coś pożyteczniejszego niż po prostu wykonać fotografię albo film. I tak jest, jeżeli chodzi o niesporczaki i badania nad nimi, no ale co możemy badać? Najpierw zajmijmy się tym, gdzie niesporczaki można spotkać, ponieważ potrzebują one do życia środowiska wodnego, dlatego najczęściej możemy je znaleźć na mchach, gdzie jest taki właśnie mikrofilm wodny, więc powszechnie występują właśnie wśród mszaków, na pniach drzew, na obrośniętych kamieniach. To jest najpopularniejsze miejsce, najłatwiejsze, gdzie można je sobie pozyskać do obserwacji. Ale radzą sobie też w mniej korzystnych warunkach, jeżeli mają tą wodę, przynajmniej na przykład te 3% zawartości w powietrzu. No ale nie jest takie to dość powszechne, dlatego mało jest gatunków takich kserotermofilnych. Ciekawą w ogóle sprawą, że cała nasza wiedza o niesporczakach opiera się na gatunkach, które żyją właśnie wśród mchów, mszaków. Natomiast nic prawie nie wiemy o gatunkach żyjących w glebie, w wodzie, więc mamy tutaj po prostu pierwsze pole do popisu. Jeżeli idzie o ilość gatunków, to na świecie mamy ich około już 1200 rozpoznanych, w Polsce około 100. Jak widać, jest to wciąż bardzo słaba poznana grupa zwierząt, dlatego jest to bardzo ciekawy obszar do badań i obserwacji. Ale wiecie, co jest najlepsze? Że w dzisiejszym świecie, w którym przynależność systematyczna, rozpoznawanie gatunku opiera się głównie o badania DNA, o badania genetyczne, o tyle, jeżeli idzie o niesporczaki, to wciąż bazuje się na cechach fenotypowych, na wyglądzie zewnętrznym. Nie zmieni się to przez najbliższe kilkanaście, kilkadziesiąt lat, dlatego jeżeli idzie o rozpoznanie gatunku bądź też określenie nowego, może to zrobić każda osoba wyposażona w mikroskop oraz procedury i standardy, które są do tego niezbędne. A więc w poszukiwaniach naszych bohaterów trzeba się udać w takie dzikie ostępy leśne, wilgotny las pełen mchów i paproci. Nie. Zabawna sprawa, ale okazuje się, że większa bioróżnorodność jest właśnie na terenach antropogenicznych, takich jak tereny wiejskie, obszary zieleni w miastach, które po prostu zwiększają taką różnorodność gatunkową, która wynika właśnie z takiej większej ilości mikroekosystemów. Tym samym są to bardzo atrakcyjne organizmy dla osób leniwych, ponieważ nie trzeba się udawać w żadną głusz, w żadne dzikie ostępy, więc stanowią bardzo atrakcyjny obiekt do badań. Oczywiście żartowałem, las jak najbardziej nadaje się na poszukiwania niesporczaków, więc jak ktoś woli biegać po lesie i zeskrobywać mech z pni drzew, proszę bardzo. Świetnie się do tego nadają.
Tak więc widać, że zbieranie materiału nie jest żadną filozofią i polega głównie na zeskrobywaniu mszaków, glonów, porostów, z pni drzew, z kamieni, ale równie dobrze to mogą być jakieś elementy konstrukcyjne, jak jakieś belki na wsi, czy też omszała, zawilgotniała balustrada w parku miejskim. Każde miejsce jest dobre. A dlaczego takie rozpoznawanie występowania jest ciekawe? Dlatego, że niesporczaki nie są organizmami kosmopolitycznymi. To, że są takie wszędobylskie, gdzie wystarczy im odrobina wody, nie znaczy, że występują wszędzie. Wręcz przeciwnie, mają swoje zasięgi występowania i to niezależne na przykład tylko od danego środowiska w stylu, że jest tak wilgotno mniej lub bardziej, albo są takie rośliny, a nie inne, ale na przykład spora grupa po prostu lubuje się w pewnej określonym przedziale, jeżeli idzie o wysokość nad poziomem morza, gdzie ma największą bioróżnorodność. W ogóle występowanie niesporczaków na różnych terenach jest słabo i fragmentarycznie zbadane, tak zarówno na całym świecie, jak i w naszym kraju. Na przykład, nie wiem, niesporczaki Wyżyny Śląskiej. Tak więc jeżeli mieszkacie na jakimś określonym terenie i po kilku, kilkunastu latach pozbieracie swoje, załóżmy, zdjęcia, już nie daj Boże, fotografie i wymiary spod mikroskopu, to nawet jeżeli nie zrobicie z tego publikacji naukowej, bo jako pracownik nienaukowy trudno wam to przyjdzie, to umieszczając takie dane w sieci, na swoim blogu, stronie, to wprawny, tutaj uwaga, trudne słowo, tardigradolog, wydobędzie z tego, jeżeli nie, załóżmy, dowody występowania, to przynajmniej przesłanki, a to już jest pożyteczne. Jeżeli chodzi o samo zbieranie próbek, to ile robicie to pierwszy raz, żeby na przykład, nie wiem, rozeznać się na danym terenie albo po prostu wejść w świat niesporczaków, zobaczyć, jak to w ogóle wszystko wygląda, to lepszą metodą jest nie zbieranie dużej ilości z danego miejsca materiału, ale po prostu zebranie po trochu z jak największej ilości miejsc. Dlaczego? Dlatego, że macie wtedy większe prawdopodobieństwo zebrania więcej niż jednego niesporczaka do domu. Natomiast jak już robicie kolejne zbierania materiału, chcecie się zapoznać z występowaniem konkretnych gatunków na waszym terenie, no to wtedy oczywiście próbki muszą być opisane z danego miejsca, no i muszą być w o wiele większej ilości. Dlaczego? Okazuje się, że wiele gatunków niesporczaków zostało opisane na niepokojąco małej ilości osobników. A niesporczaki, tak jak niektóre zwierzęta, wykazują po prostu zmienność wewnątrzgatunkową zależną na przykład od warunków środowiska. Dlatego starano się wypracować pewne procedury, standardy i określa się, że dopiero ilość między 6 a 40, czyli średnio 19 albo 20, o ile dobrze pamiętam, Daje taką dobrą podstawę do sprecyzowania gatunku, no a to wymaga większej ilości zebranego materiału.
A więc jesteśmy już z powrotem z naszym pojemniczkiem. Zaraz się przekonacie, że nie tylko zbieranie materiału biologicznego z niesporczakami jest banalne, ale także jego wstępne przygotowanie. Mianowicie polega ono na tym, że ten nasz mech i zdrapane osady musimy umieścić w jakimś płaskim, przezroczystym naczynku. Najlepiej ideałem byłaby ta płytka Petriego, bądź też jakaś szklana parowniczka. No nie mam takiej czystej akurat w tym momencie, także też się nie sumujcie, że macie coś nieprofesjonalnego. Potrzebne jest to, żeby to było przezroczyste albo w miarę przezroczyste, zaraz zobaczycie dlaczego. I robimy to tak, że po prostu nasz materiał, który zebraliśmy, sobie tam umieszczamy i zalewamy wodą. I efekt jest później tego taki, że po namoczeniu, po kilkunastu, kilkudziesięciu minutach, czasem dłużej, jak ktoś ma cierpliwość, po prostu odsączamy cały ten nasz mech, tak jak gąbkę wyrzynamy, żeby wszystko spłynęło i potem przeszukujemy to, co tam pływa, wyławiamy te niesporczaki. No i tak naprawdę na tym to polega. Jak widać, nasz materiał już tutaj się namacza. W międzyczasie powiem parę słów o systematyce. W ogóle jeżeli wpiszecie w wyszukiwarki klucz plus niesporczaki, właściwie key plus tardigrada, wyskoczą Wam takie pierwsze PDF-y, pierwsze opracowania, które sobie zawsze warto przejrzeć, warto się wdrożyć, zobaczyć. Nawet w tych najprostszych, na przykład tylko obejmujących niektóre rodzaje, zobaczycie, jakie cechy są brane pod uwagę, że to jest na przykład konfiguracja guzków kutykalnych, czyli tych takich wrostek na ciele, czy też jedna z najbardziej takich rzucających się w oczy, symetria pazurków u tych nóg, ich układ, czyli właśnie czy jest symetryczny w jakiś sposób, nie jest, jak to wygląda na poszczególnych kończynach i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wgryziecie się jeszcze głębiej, zobaczycie, że ważne są takie rzeczy jak pomiary pod mikroskopem różnych narządów, na przykład tuby bukalnej. I tutaj śmieszna rzecz, bo wiadomo, że jeżeli coś miało przedtem kształt obły, okrągły, jest rozpłaszczone między dwiema płaszczyznami, no to szerokość danej rzeczy jest zależna od nacisku, w tym przypadku szkiełka nakrywkowego. Tak więc to też się starano standaryzować. Ideałem jest na przykład, żeby ten nasz niesporczak, no niestety już nieżywy, był rozpłaszczony jak najbardziej, wtedy on jest tak najbardziej czytelny, mówiąc po ludzku. Dodatkowo oczywiście zagłębiając się w preparatykę zobaczycie, że najlepiej go przygotować w ten sposób, że jest przyświetlony taką mieszaniną wodzianu chloralu i gumy arabskiej, ale to już są mniej ważne rzeczy, naprawdę to są do poczytania, są na to Materiały, publikacje, nic prostszego sobie to znaleźć. No i trzeba tak zgłębiać, zgłębiać powoli, szukać. No niestety będziecie się musieli przedrzeć przez masę takich, tak jak wspominałem już, pseudopopularno-naukowych tekścików na różnych portalach, jako że to wdzięczny temat do przyciągnięcia uwagi, tak naprawdę takie rzeczy są nastawione tylko na generowanie kliknięć. Ja tylko ze swojej strony wspomnę o takiej stronie Tardigrada, register bodajże, anglojęzyczna, ale stworzona przez Polaka, doktora chyba Michalika, jeżeli nie przekręciłem nazwiska. Znajdziecie tam masę linków ciekawych. Tam chyba też były takie karty, które standaryzowały wasze obserwacje. Jest co przeglądać naprawdę. Niektóre katedry się specjalizują w niesporczakach i fanpage'e o tym możecie znaleźć również na Facebooku. Tak więc jest co poszukiwać. Dobrze, pora już może sobie pooglądać nasz preparat. Musimy najpierw sobie wyciągnąć ten cały mech i go wycisnąć jak gąbkę. Mam nadzieję, że to nikogo nie brzydzi. Dobrze, widzicie, dlaczego postulowałem, żeby to naczynie było przezroczyste albo przynajmniej półprzezroczyste oraz żeby to było na czarnym tle. Niech to sobie jeszcze chwilkę postoi, żeby się uspokoiło. I uzbrojeni w szkiełko i mędrca oko możecie się udać na poszukiwania. Nie będę potrafił Wam pokazać efektów tych poszukiwań, dlatego że no nie mam obiektywu makro, a tak ze zwykłego zbliżenia po prostu no nie da się zobaczyć, to są zbyt małe rzeczy. Musicie mi uwierzyć na słowo, że jeżeli zobaczycie obłe coś, co się tak wije, troszkę wygina, usiłuje płynąć, ma wielkość mniej więcej pół milimetra, milimetra, zobaczcie sobie na linijce, ile to jest, no to po prostu nie ma przeproś, to będą właśnie niesporczaki, jeżeli coś takiego zobaczycie. Oczywiście można starać się to wypatrzyć gołym okiem, jest to możliwe jak najbardziej, jednak o wiele łatwiej to robić lupą, ale ideałem byłoby posiadanie jakiegoś najprostszego binokularu, czyli takiego, wiecie, nisko powiększeniowego, kilku razy. No potrafię sobie wyobrazić, że go nie macie, bo też go nie mam. Możecie sami zdecydować, czy warta to inwestycja, jeżeli Was wciągnie temat. Naprawdę usprawnia wszystko, ale daje się obyć bez tego. Ja to poszukuję zazwyczaj tą większą lupką, tak mniej więcej ogólnie, a potem robię coś takiego, że wysysam taką pipetką tą przestrzeń i usiłują ją wypsiukać, wykichać na szkiełko. I tyle. Można tutaj jeszcze zastosować dwie techniki. Jedna jest identyczna do tego, co prezentowałem podczas pokazywania obserwacji ameb skorupokowych, czyli robimy cieniutką, ale naprawdę cieniutką komorę wilgotną, czyli obrys z wazeliny. Tam nanosimy próbki wody z naszymi niesporczakami i wtedy można zamknąć i taki preparat naprawdę przez długo obserwować bez wysychania. Jeżeli nie chcecie się babrać w wazelinie albo nie macie, po prostu powtykajcie w różne miejsca listki mchu, one stworzą nam taką przestrzeń, na nich oprze się szkiełko. Preparat oczywiście wtedy będzie podsychał. Nie jest to dobre, dlatego że wtedy niesporczak będzie się starał zapaść w ten stan anabiozy, będzie się tak kurczył w sobie. No i wasze obserwacje nie będą już takie efektowne. Dlatego wtedy trzeba będzie podawać co jakiś czas jakąś kropelkę, żeby podciągnęło pod szkiełko i wtedy można kontynuować obserwację w sposób taki ciągły. Tak więc poszukajmy sobie tych naszych niesporczaków. Będziecie widzieli naprawdę sporą ilość różnych śmieci, różnych drobinek, ale tak jak mówię, kiedy już go zobaczycie, a chyba już widzę pierwszego, nie ma opcji, żebyście pomylili. O, oczywiście mamy już pierwszy. Nie będziecie mieli żadnych wątpliwości, co znaleźliście. I tak jak mówiłem, gołym okiem no dostrzegam tą kropeczkę, no widzę ją po prostu. Nie umiałbym jej rozpoznać, że jest to właśnie nasz niesporczak, natomiast już pod lupą nie mam do tego żadnych wątpliwości, także tutaj mam jednego. Zaraz sobie poszukam, czy mam więcej, wtedy będę je wyciągał już tak hurtowo. I dzień dobry, mamy drugiego. Także połów widzę dzisiaj będzie obfity. Jest i trzeci. No proszę. Będzie co zbierać. Łowienie ich nie jest łatwe. Wyobrażam sobie, że byłoby to łatwiejsze, gdybym miał na przykład pipetę półautomatyczną. Ale jest jak najbardziej możliwe.
Proszę. Tak więc ja sobie już złapałem dwa. Grubość preparatu nadam sobie właśnie listkami mchu. Tym razem, nie z wazeliny użyciem. Może jeszcze jednego poszukam. Widzę, że mi się tutaj plątał, miałbym wtedy 3. No nie jest tak łatwo odnaleźć, nie mam takiego obiektywu pięciokrotnego, byłoby to łatwiejsze. Niestety dysponuję najmniejszym razy 10. No i przy nim się trochę trzeba namęczyć, żeby zlustrować całe pole mikroskopowe. No i proszę, mamy naszych bohaterów. No są przepiękne, bardzo ładnie je widać. Tak więc już Wam pokazuję w wersji dla Was. Myślę, że zostawię oglądanie Wam ich bez komentarza. Zostawię Was po prostu z nimi sam na sam. Z racji tego, że są to naprawdę przecudowne stworzenia i to nie tylko ze względu na swoje właśnie zdolności, ale po prostu sam wygląd, samo zachowanie no jest przecudowne.
Mam nadzieję, że podobała Wam się kolejna podróż w mikroświat oraz nasi nowi bohaterowie. I cóż mogę Wam powiedzieć na koniec? Kiedy pierwszy raz zetknąłem się z niesporczakami, tak obserwując je, ponieważ świadomość o ich istnieniu była oczywiście o wiele dłuższa, pomyślałem sobie, że gdybym był szalonym naukowcem, to bym do końca życia siedział i próbował ze sobą skrzyżować dwa organizmy, a właściwie ich geny. Pierwszy to gen nieśmiertelności, na przykład stułbi zielonej. Kiedyś zrobiłem post o tym, że właśnie stułbia jest teoretycznie nieśmiertelna. Właśnie z genami takiej niezniszczalności naszych niesporczaków. Musicie przyznać, że powstałyby z tego niezłe małe ksenomorfy. To oczywiście żart, ponieważ niesporczaki i bez takich krzyżówek potrafią podróżować przez przestrzeń kosmiczną przyczepione do kadłuba statku od zewnątrz, co już nieraz udowodniły. Postuluje się oczywiście o ich przydatności do kolonizacji innych planet, ale mi się podoba inna myśl, mianowicie taka, że gdyby naszą Ziemię dotknęła jakaś katastrofa, jakiś kataklizm, który wyniszczyłby całkowicie życie, to kiedy by to wszystko już ustąpiło, jedynym dźwiękiem, jaki moglibyśmy wtedy usłyszeć, byłby ich mikroskopijny śmiech.
Oj, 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 oj.